Siema, siema widzowie, ja jestem Szymo.
A ja jestem Lukas. A dzisiaj odcinek specjalny, ponieważ mamy niespodziankę od naszego stałego widza, od Leooel'a. Leooel, tak jak zadeklarował, tak zrobił, czyli zbudował piramidę na pustyni i tam podobno jest jakaś zagadka. Już nie mogę się doczekać, Szymo, żeby zobaczyć, co tam jest.
Ja też.
Także idziemy tam zobaczyć.
Tam pójdźmy.
Ja tylko widziałem z daleka, że jest jakaś piramida i że jest jakaś karteczka, ale tam specjalnie nie podchodziłem, bo chciałem, żebyśmy razem tam podeszli. Co tam jest napisane?
Na filmie proszę, prosto idźcie.
Dobra, okej.
No to idziemy prosto.
Idziemy prosto zobaczyć, co tam się dzieje. No, jest ta piramida, jest fajna piramida.
O!
Bardzo ładna.
No, taka prosta, ale przynajmniej dobrze, że Leooel nas nie okłamał, że coś zrobił.
U- uważaj. Jeszcze mamy gratisowego creepera. Co tu mamy? Na filmie proszę. Okej. Dobra. Wchodzimy tam. Wchodzisz, wchodzisz przodem, jakby był niedźwiedź, to
Tutaj. Iście po s-,
idźcie po słon... Słon...
po słodach drewna.
A, dobra, musimy iść po słoja drewna. Ja widziałem tam w słojach. Okej, tak, to co zdążyłem zauważyć, to że tutaj mamy drewno. Mamy kolejne, czyli to jest jakaś dróżka. Tu mamy kolejne. O, tu prowadzi, e, mamy dalej te, te, te drewna. Chodź, Szymo.
Okej. Ja sprawdzałem na takim glitchu, czy tutaj nigdzie nie ma jakiegoś y, wybuchowego tego.
Spoko, spoko, ja już tu i tak przejrzałem. <laughs> Dobra.
<laughs>
Chociaż może być, może być. Co my tu mamy? Je.
Mikstura niewidzialności jest nawet.
Mikstura niewidzialności. Tu jakby się w tym miejscu kończyło. Jest gdzieś dalej? Nie ma.
Mam wrażenie, Lukas, że to jest wybudowane przez Leooel'a, bo to już, bo to...
E, nie, ta kupa była, ale na pewno nie było tak. No nie było tutaj tych drew, drewien, nie było kamienia i tego kamienia nie było. Także może ten może, może to trzeba po prostu rozkopać.
Chyba tak.
Oho, coś tam było, coś tam było, tylko się zapadło. Chyba tu jest coś zrobione. Musimy tam iść. Poświecić latarką?
Nie. Oj!
Tu jest...
Okej.
O, jest, jest skrzynka.
Jest skrzynka.
Na, na prawo dla Lukasa, na lewo dla Szymo.
Dobra. To ty masz crafting table, a ja mam skrzynkę. Okej, mamy tak. Plaster miodu. Ciekawe skąd. Może z naszej pasieki. Tarcza, siekiera i strzała. Dobra.
Siekiera mistrza P V P.
Siekiera mistrza, siekiera mistrza P V P. Okej, czyli mamy tutaj po prostu skrzynię ze skarbami. A tu po lewo? Może tutaj coś miało być też po lewo.
Hmm.
Może coś miało być po lewo, a nie ma? Może tam trzeba wejść, nie?
Nie, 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 nie. Ja chyba...
No piszę, że na lewo dla Szymo, to może tutaj rozkopać. Może ty rozkop.
No nie, nie. To crafting jest dla mnie.
Aha, crafting, crafting jest dla ciebie. Dobra. Okej, no to tutaj zaskoczenie.
Al...
No,
Nie, nic nie ma.
nic nie ma. Dobra, czyli mamy tutaj skrzynię ze skarbami i crafting table dla Szymo. No, powiedzmy, no ciekawe, ciekawe zaskoczenie. Tutaj było, tutaj były prace prowadzone, wykopane wszystko w koło. No tak, na pewno tego nie było wcześniej. Także mamy tutaj.
On, ja chyba wiem, o co tu chodzi. Trzeba coś skraftować.
No to trzeba właśnie skraftować. Tylko co można z tego skraftować?
Właśnie chyba nic.
Miód. Da się połączyć?
A nie! Czy...
No mi nic nie przychodzi do głowy.
Nie, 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 to chyba nie trzeba skraftować, bo tam jest mis-, siekiera mistrza P V P. Mistra, ale mistrza.
Mistrza P V P, a strzała? Plaster miodu i tarcza. Okej, czyli dobra. Czyli ja mam na prawo, to jest dobra, bo to nie jest, że na, na, na lewo i prawo od craftingu, tylko twoje są tak, siekiera mistrza P V P i strzała, a mój jest plaster miodu i, i tarcza.
A!
Tylko coś można z tego skraftować? Chyba nie.
Nie.
Nie, nie da się. No dobra, mam plaster miodu i tarczę, dzięki Roel. A ty masz siekierę mistrza P V P. Dobra, tu mamy chyba wszystko. Dobra, zagadka odkryta. Masz swoją siekierę, trzeba zanieść, do, zanieść ją do domku.
A, je... A tutaj coś może jeszcze jest?
Tu jest
Crafting.
też crafting. W środku, w środku nic.
Nie ma nic.
Po prostu crafting. Taki podręczny.
Tak.
I troszkę się kopałem.
No dobra. No to chyba wszystko żeśmy odkryli. Najwyżej Leoel napisze w komentarzach, żeśmy coś pominęli.
Mhm.
E, to zobaczymy jeszcze raz.
Najwyżej.
Najwyżej. Dobra, okej, no to co? Mamy zagadkę e, przepatrzoną, e, odkrytą. E, I co? Pozostaje nam tylko podziwiać tą, e, świąty-, tą świątynię, e, piramidę, która została tutaj umieszczona na naszym świecie, no i zostaje na naszym świecie. A na dzisiaj się z wami żegnamy, widzowie. Do następnego. Pozdro!
Pozdro!